Fajnie, widzu, że jesteś. Wskakuj na pokład i zaczynamy przygody. I koniecznie zostaw subskrypcję, żeby nie ominęły Cię kolejne materiały na tym kanale, więc na pokład i lecimy ku przygodzie. Balonowa bryza na nas tym razem czeka. Jestem ciekaw, co tym razem nas spotka. Dobra, przedzieramy się przez gęste chmury i lądujemy na planecie. Co to są za robaczki? Siema, robaczki. <laughs> Jak się zwijają w kulkę. A jak zaatakuję ich w ten sposób? <laughs> Dobra, to chyba nic tu ciekawego na nas nie czeka, więc udajmy się w głąb mapki. O, jest nasza Biedrona, która daje nam wyskok. O, patrzcie, jest na górze puzelek. Dobra, to możemy na początek planszy zebrać puzelek. Tam na górę musimy się dostać za pomocą naszej Biedronki. Ciekawe, czy Biedronka w ogóle... A na tym drugim kwiatku co jest? Jest coś w ogóle? O! Było coś. A wróćmy się jeszcze raz. Ciekawe, czy ta Biedronka w ogóle może nas zabić. Jestem ciekaw. Ale raczej nie będziemy próbować, tylko... Chyba nie, bo właśnie, właśnie spadła na mnie. Dobra, to misja wkopywanie się w takim razie. Wow, co tu się wydarzyło? Co za glizdy? Co tu się wydarzyło właśnie? Co te glizdy tu chcą? Ej, mogę je uderzać i co? I się chowają, no to nic. To nara glizdy, idziemy dalej w takim razie. O, oczy. <laughs> Łopata ma oczy. Ona żyje. Tu wszystko normalnie w tej grze żyje. Ja bym chciał to coś, co lata. Dobra, monetki tu są. O, patrzcie, tam jest na górze robocik. To trzeba go uratować. Już ci lecę na ratunek. I pierwszy robocik, mam nadzieję, w naszej kolekcji jest. Dobra, robocik jest, ale musimy się udać tam dalej. W takim razie, poczekajcie. Coś chyba ominąłem, czy... O, wielki brat jest. Brat tym razem mi pomaga. Ja go wcześniej uratowałem. Ten czas z tych, z kwiatków. Tak, ja go wcześniej uratowałem, a teraz on mi pomaga. No i super, dzięki. Ej, co to jest za nowa brońka w ogóle? Jakiś super nowy gadżet. <laughs> W sumie on nie jest nowy, bo on był w jakiejś tam chyba początkowej mapce. Czyli mogę być... Uciekaj! Wow, pomógł mi, dzięki! Dobra, to ja tylko chyba mogę podlatywać, nie mogę atakować. Jak się naładuję, to spadaj. Jak się naładuję, to już nie mogę wykonać żadnego ataku. Muszę spuścić z siebie powietrze i dopiero... Ej, a tu co mam zrobić? Dmuchać się wpada? Nie. A, okej. <laughs> Czyli to... A, popsułem. Popsułem materac.
To jest w sumie plac do zabaw, taki skakaniec. No dobra, ale co dalej? A, muszę zrobić się duży, dobra, zapominam, że mam tą umiejętność. Wow, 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 zapominam, że mam tą umiejętność. A, <laughs> okej, czyli te rozdymki mogę napompować i je w ten sposób właśnie załatwiać. No dobra, dobra informacja. Idziemy, zbieramy kolejne monetki i tu musimy coś wyciągnąć. Jakieś ukryte przejście jest, bo nie widzę, żeby coś dalej było. Dobra, tam gdzie monetki, to tam i ja. W takim razie udajemy się... A, patrzcie. O, a, okej, czyli jak nalatuję na tą ośmiornicę, to ona daje mi znowu powiększenie, bo ze mnie co jakiś czas to powietrze ulata. Dobra, atak wykonany. To i ja rozdymkę. Ciach i rozdymka poleciała. Czekajcie, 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 bo mnie ten rozdymek atakuje. A, jak on mnie nie widzi, to... No to nara rozdymka. I rozdymka poleciała. Ale tak czy inaczej chciałbym tą monetkę zebrać. No nie zebrałem oczywiście. To druga powtóreczka. Dobra, a to? Dobra. Monetki mamy w komplecie, więc wchodzimy do tej kałuży w sumie. Co kałuża? Co to za kałamarnica? <laughs> Poszła spać w ogóle. Co tu się dzieje w tej grze, widzowie? Czy wy to widzicie? Możemy napompować kałamarnicę. Wow! Kałamarnica odrzutowiec. Co za kamienie? Ej, on podlewa kamienie, coś tu rośnie? Wow, ogród zrobił, dzięki! O, patrzcie, i jest kolejny bocik do uratowania. No dobra, to mamy... Ej, ominęliśmy jednego. No i teraz jest kłopot, bo nie mam pojęcia, gdzie on był. Ale oczywiście się nie możemy przecież wrócić. No, skucha z mojej strony. Załatwmy te kurliczki, które skaczą. Dobra, on cały czas leje wodę. Nie lej wody. O, tu jest ten. Tego szybko załatwiamy. Jesteśmy nierozważni, wam powiem, widzowie, bo te ominęliśmy jednego. Co za wielka dżownica. Była taka wielka dżownica w którejś mapce. O, patrzcie, tu jest robot. A, spuściłem. Okej. Spuściłem wodę. A już myślałem, że to będzie ten ukryty, a jednak nie. Dobra, udajmy się na ten kwiatek. I lecimy do góry w takim razie, tak jak nam pokazuje, tylko... Dobra, to chwila, chwila. Czekajcie. Mam nadzieję... W ogóle mam fajny parasol. Jak uważacie?
Okej, doleciało. Teraz co tam się w ogóle dzieje? Co to są za dziwne elektryczne chmury? One mnie jakoś atakują, czy niekoniecznie? Chciałem powiedzieć, spadam stąd, a nie zauważyłem tamtego ziomeczka na górze. Tym razem go szybko załatwmy. Ej, tutaj coś jest w ogóle. Coś mogę tu zrobić? A, tak. Robot jest do uratowania, tylko on gdzieś poleciał. Jak on lata? Ale on chyba koło mnie przeleci, więc może warto poczekać? Dokładnie, warto poczekać. I zebrany. Kolejny. Ej, znowu minęliśmy. Co jest z nami nie tak dzisiaj? Jest sobota i niedobrze w takim razie. Mamy dmuchawiec. Czyli musimy dmuchać pada. To dmuchajmy. No dobra, podmuchaliśmy wpada i dmuchawiec został rozdmuchany. Ja bym chciał tam na górę wejść. Tu coś jest? Tu nic nie ma, nic nie ma. No to jak nic nie ma, to idziemy w głąb mapki w takim razie. Zróbmy przystanek, spuśćmy powietrza z siebie troszkę. I teraz musimy się udać na górę w takim razie. O, siema. No nie! <laughs> Sam się załatwiłem. Trzeba było od razu wskakiwać, a nie spuszczać powietrze. <laughs> Ej, nie, nie, nie bawię się tak z wami. Jak to mówią, do 3 razy sztuka, dobra. Patrzcie. Dobra, to chociaż polatajmy koło... <laughs> Testuję grę, czy nie ma bugów. Dobra. Ale tym razem to tak trzeba było zrobić od samego początku, a nie kombinować. Na tą chmurkę myślicie, trzeba wejść, czy tam? No nie wiem. Czy da się w ogóle? Nie, nie da się. Nie dało się tak czy inaczej na tamtą chmurkę dostać. Od razu tutaj mnie wypychało. No to cóż, lecimy tam. O, patrzcie, tu jest puzzle. To od razu złapmy puzzla. To wykierujmy dobrze na niego. Dobra. Puzzle. Dobrze, że oni tego nie przebili, bo to w sumie jest takie materacowe, jakieś dziwne. A oni chyba miały kolce. To coś miało chyba kulce. Tak mi się wydaje. No to jakieś pszczoły, tak mi się wydaje. No dobra, napompujmy tą rozdymkę, żeby nam nie przeszkadzała i nie utrudniała. No tu nic więcej nie widzę.
Dobra, to udajmy się. No, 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 prawie, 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 dobra. Ej, patrzcie, tam jest bocik. Czyli musimy tam się na pewno udać. No dobra. I ku robocikowi w takim razie się udajmy, widzowie, będzie spoko. Dobra, kolejny bot zebrany. Tylko gdzie ominęliśmy tamte dwa, to nie mam bladego pojęcia. Nie, nie będę ryzykował. Na spokojnie, nigdzie nam się nie śpieszy przecież, bo tak inaczej pewnie byśmy tu spadli. No dobra. Chyba dolecieliśmy do końca mapki. Czy się mylę? Co jest tutaj ukryte w ogóle? O, szopy. Szopy pracze. Szopy pracze w ogóle poleciały gdzieś do góry. Mam nadzieję, że dobrze idę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale tu nie widzę końca mapki. Są tylko monetki. A, wielki brat tam się pojawił, okej. I musimy się nadmuchać. I wielki brat tam dmucha i pomaga dolecieć do końca planszy. I oto tym sposobem właśnie dotarliśmy do końca mapy. A jeżeli tu dotarłeś, drogi widzu, to koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie ominęły cię kolejne materiały. A tymczasem żegnam się z wami, cześć!